Jestem za prawdą, za prawem i sprawiedliwością, za reformami i za rozwojem Polski.
Zwracam się do Państwa z prośbą o poparcie wniosku wyprowadzenia naszego kraju ze struktur Paktu Północnoatlantyckiego.
Dzięki edukacji nasze społeczeństwo będzie mogło funkcjonować w Zjednoczonej Europie, ale także w świecie w sposób równoprawny.
Nie można narzekać. To, co się dzieje w Gdańsku, tak w Gdańsku nie było od setek lat.
Młodzi ludzie nie mają pracy, nie mają pieniędzy, nie mają domu, nie mają rodziny, nie mają nic. Nic nie mogą w tym kraju osiągnąć, muszą wyjechać.
Kompetencje prezydenta muszą być podwyższone.
A różnica pomiędzy emeryturą kapitałową a mieszaną jest pięćset złotych.
Po prostu w tej chwili mam tysiąc czterysta siedemdziesiąt złotych, z czego muszę utrzymać się.
Kandyduję też dlatego, że uważam, że dużo rzeczy w naszym państwie nie funkcjonuje tak, jak powinno. Przede wszystkim jest to rynek pracy.
Żeby dobro narodu, a zarazem wasze, było najwyższym celem waszych działań.
Pomyślmy, czy takie rzeczy jak państwo socjalne e, nie powinno być naszym wzorem do naśladowania.
Chciałbym zmienić w swoim Gdańsku to, że żeby się zmieniły na przykład drogi rowerowe.
Polska traci na optymal, tak zwanej optymalizacji podatkowej w rajach podatkowych nawet czterdzieści sześć miliardów złotych rocznie.
Chcemy godnej pracy dla wszystkich, to jest nasz kolejny filar. Nie zgadzamy się na masowe wykorzystywanie umów śmieciowych.
Chodzi mi o piękną aleję grunwaldzką wysadzoną, wysadzoną starymi lipami.
Należy Urząd Marszałkowski zlikwidować.
Chcę wyrazić zadowolenie z rozwoju Gdańska.
Uważamy, że elektrownia jądrowa jest nieekonomicznym i niewłaściwym rozwiązaniem dla Polski.
Dlaczego pozwoliliście na podziurawienie Wydmy Lubiatowskiej, jednego z piękniejszych miejsc na wybrzeżu?
E, niestety nasza liczba urzędników w naszym kraju jest no, przerażająca.
Chciałem podziękować prezydentowi miasta Gdańska, Pawłowi Adamowiczowi, za zrobienie tak dużo rzeczy dla Gdańska.
W sensie wypowiadają się o osobach, o, o, o ludziach, o, o religii, której tak naprawdę w ogóle nie znają.
Nasze propozycje dotyczą przede wszystkim właśnie zwiększenia opodatkowania osób najbogatszych.
Jest to wpadka za wpadką, żenada za żenadą.
Jak jest z przyznawaniem mieszkań dla młodych, y, urodzonych w Gdańsku młodych ludzi?
Nie ma elementarnych zasad uczciwości, miejsc pracy dla bezrobotnych, opiekuńczej roli państwa.
Uważam, że zamknięcie sklepików szkolnych jest złym pomysłem.
Bo jak wybierzemy odpowiednich ludzi, na pewno nasza rzeczywistość będzie lepsza.
ZUS odmawia mi
Naliczenia emerytury.
Uważam, że brzuch to jest sprawa indywidualna każda, każdej kobiety.
Prezydent Polski powinien być silny, odpowiedzialny i odpowiadać za całą Polskę w jednej osobie.
Nawet lokalne władze danej partii niewiele mają do powiedzenia.
Nowoczesne państwo to państwo, które szanuje czas swoich obywateli.
Różne jednostki prywatne, budżetowe, korporacje ponadnarodowe i niestety wszyscy nie działamy na tych samych zasadach.
Przepraszam wszystkich Was za to, co się działo przez tą kadencję w Sejmie złego.